Hej, hej, witam w kolejnym odcinku Simsów. Dziś zaglądamy do Leny, która być może zabierze nas do swojego pierwszego przedsiębiorstwa. Mamy poniedziałkowy poranek. Lena i Samuel jeszcze śpią, przytulając się na łyżeczkę. Na dole podobna sytuacja, tylko że Rebeka nie czuje się zbyt dobrze. Zarówno psychicznie jest ona bardzo nieszczęśliwa. Narcystyczny nicpoń z niej. No i w sumie wszystko by się zgadzało, no bo teraz zapatrzona w ten swój nowy look jak obrazek. No i przy tym nic niezły, romansowanie z Zigim tutaj się kłania. Mamy też Kamilka, on ma dzisiaj dzień wolny ze względu na to, że ostatnio był jego ślub. No i dzieciaki też lekko wymęczone. O, Oskarek, on już nie śpi. On przyszedł jeszcze podjeść troszeczkę galaretki, pod nieuwagę tutaj matki z ojcem. Może się zdrzemnie jeszcze przed szkołą swoją. No i mamy już wizytę gazeciarza, mamy również lokaja. On pokazuje gazeciarzowi tutaj właśnie pod tymi drzwiami, proszę zostawić gazetę. Starą można odsortować na makulaturę. Zabierz ją, dostaniesz jakieś 5 groszy za to. I jeszcze, nie wiem, czy mnie wzrok nie mylił, ale o proszę, tutaj na chodnikach rozdawane są szampany, bo to przecież najbogatsza rodzina w mieście, oni muszą się pokazać. To jest niczym rodzina królewska. Całe miasto musi świętować ślub jednego z członków. W tym przypadku Kamila. Samuel będzie już wstawał. On jest stary, jemu nie potrzeba aż tak dużo snu. A jako że jedno wydarzenie miało miejsce, ślub się odbył, no to trzeba im także wybrać nowe stroje wizytowe, bo przecież nie będą się pokazywać w tym samym. Lena obawia się mieć dziecka, jak to ci każe? Nikt nie ma takiego pomysłu na twoje życie, ty teraz będziesz panią bisneswoman. O Boże, Samuel, co ty wyciągasz jakieś łachmany? Takie coś? Nie, już się zrobiło lato przy okazji w tym momencie. Tak o, wstali i nagle, o proszę, lato przyszło. Fajnie tego. Koszulę można założyć, podwinie się rękawy. A jeśli chodzi o jego wizytację na salonach, to jako poważny starzec wybierze sobie poważne odzienie. No to niech będzie taki garniturek, taki troszeczkę slim. Jeszcze jakaś tutaj muzyka dochodzi, w którymś miejscu to gra. No i po dzieciaki zaraz zostanie wysłany autobus szkolny. Przed tym Oskar tutaj się przebierze jeszcze. Chociaż on chyba się już ostatnio przebrał w takie dłuższe bluzy. Nie wiem, czy mi się to podoba. To było raczej takie nałożone na siebie po wyspaniu się. Taka ala podomka. No ale jako że już mamy to lato, no to jakiś t-shircik, jakieś spodnie, o proszę, jaki rokowy nam się tutaj chłopak robi. Czerwona koszuleczka, jakieś konwersy. Rodzice tutaj nie szczędzą pieniędzy. Blanka musi zostać również zbudzona. A ty chodzisz nadal w tym bezrękawniku? Zdejmij to, zgrzejesz się, chłopaku. Chciałam zobaczyć, jak wygląda w nowej koszulce, tak? On się wstydzi pokazywać te marki. O Boże, Samuel! On jeszcze nie jest gotowy, żeby rozpocząć dzisiejszy dzień. No i jest również Blanka, ona też w takim raczej rockowo-gotykowym stylu chce się pokazać. Ale nie wiem, czy to jest ona, raczej wątpię. Idzie do szkoły, no to też tak troszeczkę nie przesadzajmy, tak? Niech będzie coś eleganckiego. Powiedzmy, że ona dostosowuje swój strój do sytuacji życiowej, w jakiej się znalazła. No i jeszcze strój wizytowy dla niej, to będzie pewnie kolejna rozkoszna sukienusia. No i może ta czarna, taka rozkloszowana, tutaj ma zebrany jakiś materiał w taką mała różyczkę. Także jest elegancko, dystyngowanie. Blanka pokazuje się od najmłodszych lat. Wypadałoby jeszcze posłać ją jak najszybciej do szkoły. Biegnij szybko i nie chwytaj po tą butelkę z szampanem. Zostaw dla sąsiadów i innych ubogich.
Jest i Lena, ona z samego rana jakieś tutaj pilatesy będzie nam odprawiać ze względu na swoją tuszę. Wybieramy tutaj ubranie, będziemy jeszcze zmieniać wygląd, a raczej make-up. Chciała nawet pomalować Samuela. A ta dwójka sobie śpi, śpiewają sobie kołysanki nawzajem. O Boże, Lena, co ty dzisiaj zakładasz? Ona jakiś taki faktycznie wiktoriański styl odkryła. Ale z kolei nie pasują ci te dżinsy, są za bardzo wycięte, więc może z taką kiecą. Ona musi całkiem wytwornie się zaprezentować. O mój Boże, taką suknię chcę. <laughs> Taką suknię chcę zakładać. Nie pamiętam w ogóle, w czym ona się pokazała na ślubie Kamila. Czy to była ta? Możliwe? Nie wiem, ja już tutaj nie grałam chyba z pół roku. Dobrze, ustawmy jej taką suknię a la Syrena w odcieniu niebieskim. Ale w takich sukniach to ona raczej nie będzie chodzić, zwłaszcza na otwarcie swojego sklepu. Samuel, mógłbyś się usunąć z tego miejsca? Ona chce się pomalować, ona potrzebuje miejsca. Co się dzieje z tą, Samuel? Smutno ci, że małżonka cię wygoniła z garderoby? Ona chce się w spokoju ubrać. Przede wszystkim odświeżyć ten make-up po nocy. No i mamy tutaj coś rzucone na oko. Te rzeczy jej tutaj usuniemy. Dzisiaj taki full make-up dla Leny. No bo w końcu będzie prowadzić kosmetyczny salon. Nie wiem, co ona tutaj miała, jakie rzęski, więc damy jej po prostu te pierwsze. Jakieś cienie tutaj się pojawią. No tak bardziej stonowanie na oku. No i jest malinowa pomadka, która pięknie pasuje jej do tej wiktoriańskiej bluzki. Okularki sobie zostawi, no bo przecież lato jest. No i pięknie wygląda, nawet sympatycznie na profilówce. Będzie świetną reklamą dla swojego sklepu. Złotko. No i bardzo miło, że tak mówisz, a teraz nie patrz na mnie, jak się przebieram, no proszę. On się denerwuje, bo ona pewnie nie założyła majtek. No dobra, czy lokajec coś nam zrobił do jedzenia? Bo Lena tutaj najbardziej byłaby głodna. A już coś tutaj jest, to proszę. Pytanie, czy śmierdzące, czy nie. Nie, chyba jest dobre. Zrobione przed chwilą świeżutkie jajca. Oczywiście Lokaj jeszcze będzie robił 5 innych posiłków. Równocześnie. Dobra, niech będzie, że Samuel dołączy tutaj do małżonki. Zjedzą sobie wspólnie. Boże, on się przebrał w jakieś dresy, nie wierzę. Proszę już tych omletów nie rozkładać, o mój Boże, chyba dlatego, że my mamy aż tyle stołów tutaj. To może być powód. No i właśnie godzina 10 to jest idealna pora do tego, żeby zaprosić panów monterów, którzy nam rozdemontują tutaj wszystko, pozabierają dekoracje ślubne i tym samym będziemy mieć tutaj miejsce w ogródku ponownie na plac zabaw dla dzieci. Jest to o wiele ważniejsza sprawa. Takie coś to im też zabierzemy, bo oni już nie mają takich małych dzieci. Może Kamil się kiedyś dorobi. No i niestety tutaj barów nie pozabieramy. Toma trzeba wysłać w ogóle na cmentarz. To już najwyższa pora, przeżył imprezę rodzinną. Tyle mu styknie. Tutaj mamy już uprzątnięte, ale z kolei na tych stołach są jeszcze brudne talerze, tak więc wypadałoby, żeby lokaj się właśnie tym zajął, a jak nie, no to może Kamil, bo to w końcu była jego uroczystość, pewnie zostanie do tego zmuszony. Nasza rodzina niestety lekko przeziębiona. Mamy też pomoc sprzątaniową dzisiaj zamówioną. No i ogrodnik również stwierdza, że super są nasze roślinki, a Samuel chce mieć jakiegoś zwierzaka w domu. O mój Boże, przecież to zostawia pełno kłaków. My mamy kogoś do sprzątania. No to co, ale to będą nasze drogocenne meble na przykład podrapane. No zupełnie niefajnie. O, Kamil, czemu przychodzi w samych gaciach? Na chodniku widzimy już jakiegoś pana, Aleksander. On chyba dopiero wraca z jakiejś imprezy. Wypatrzył sobie już szampana. Nikt tutaj nie widzi? No zaraz zabiorę całego do domu. A Kamil faktycznie lato poczuł.
Wyszedł sobie w samych bokserkach na zewnątrz. Tutaj w sumie go żaden sąsiad już nie widzi, więc może robić co chce. Mógłby nawet na golasa po prostu latać. No i nie chce jeść nawet z Leną i z Samuelem. Może boi się, że oni zażądają spłaty gotówki, a jego przecież nie stać. On jest biednym człowiekiem. No i Lena już coś tutaj dyskutuje, z lokajem obgaduje sprawy. Może oni by chcieli gdzieś wyjechać. Samuel w tym czasie idzie do toalety, później jeszcze szybko się przebierze. Skorzysta tutaj z wieszaka u Kamila w pokoju. No i następnie Lena będzie już organizować wyjazd do swojego sklepu. Właśnie zabierze męża ze sobą. Teraz to ona sobie obmyśla, jak ten pierwszy dzień otwarcia zorganizować. No i akurat Samuel wszedł, jak Rebeka taka rozgolecona stoi przy łóżku. On się nie krępuje, no on jest w sumie u siebie w domu, ale ona przede wszystkim śmierdzi, się okazało, stojąc w tej bieliźnie. O Jezu, aż podeszła, to zaczął kaszleć. Taki smród się unosi. Jezus Mario Bosko, jak można tak śmierdzieć, nie do wiary w ogóle. No i Kamil jeszcze coś sprzątnął z tego tarasu. Lena tutaj odpaliła sobie bilarda, dawno nie używała. A to stoi, kurzy się, kolejnego szampana znalazła. Właśnie, trzeba szampana na otwarcie sklepu postawić. No i niestety Rebeka zdecydowała się najpierw umyć, a nie wybrać sobie ubrania, później będzie na golasa latać po tej chacie. No i Lena wsiada już do auta, razem naturalnie z małżonkiem. No i wybieramy się całkiem niedaleko, bo praktycznie ona ten swój sklep widzi tutaj z okna. On jest gdzieś właśnie tam, a może i też nie. No do końca tego nie wiadomo, może trzeba zjechać tam w mgłę. To jest prawdopodobne. No to do widzenia, panie lokaju, proszę nie żygać na chodnik. W ogóle o co chodzi mu? O co chodzi lokajowi? Czemu on się żegna? <laughs> On się przeżegnuje. <laughs> Jego przerasta to wszystko. Już nie ma siły na tą pracę, jeszcze Samuel też wyjeżdża, Boże. <laughs> Ale to było dziwne. Lena czeka jeszcze na swojego małżonka. A Kamil co robi? O proszę, korzysta z nieobecności swojej kuzynki. Możesz już schować sobie ten jeden stół. Akurat został on posprzątany. I dwa krzesła zabierz ze sobą. Absolutnie nieudany podryw. Kamil zaliczył w swoim życiu. No i mamy już widok na luksusowy sklep z kosmetykami Leny. Sklep ten widzieliście w jednym z ostatnich odcinków, więc nie będę tutaj robić żadnego oprowadzania, ale Lena po pierwsze musi zainwestować w taką zawieszkę do drzwi. Wygląda to trochę pospolicie, jak na jej gust, ale niestety takie są obowiązki każdej szefowej. Sklep jest otwarty i jak widać Samuelowi też się podoba, bo na zawieszce pisze nazwisko Leny. Przy okazji też jego, tak się złożyło. No i tak jak było mówione, w pierwszym dniu otwarcia Lena pragnie ugościć swoich klientów jak najlepiej, dlatego zdecydowała się postawić barek. Jeszcze odmłodzić kogoś, wow. Będą jeszcze naturalnie balony tuż przy wejściu. Z tej strony też mały bareczek, o proszę. No i u Leny na pewno każdy produkt będzie drogi bądź bardzo drogi. Torebki będą raczej drogie, bo to takie zwykłe, żeby zapakować sobie rzeczy do torby. Jeśli chodzi o te kosmetyki, no to bardzo drogie tutaj, bo tutaj jest więcej sztuk w opakowaniu. Tutaj praktycznie jest cena za zestaw. Tu mamy perfumy, perfumy to są drogie rzeczy naprawdę, a już zwłaszcza takie nowiutkie różowe, to one to już całkiem. Takie ochrony jakieś przeciwsłoneczne, przybory do golenia, to tutaj ustawmy po prostu za drogie. To nie są jakieś wygórowane rzeczy. Artykuły kąpielowe będą także drogie, tak samo jak jakieś tam mydła czy szczotki do włosów. Tutaj mamy jeszcze chusteczki higieniczne do zmywania makijażu, jakieś takie kule do kąpieli. No to wszystko pójdzie za cenę zwyczajnie drogą. No i wygląda na to, że ceny zostały już ustalone. Lena w takim razie zobaczy, kogo można by było zatrudnić właśnie w tym sklepie, kto ma jakieś wyjątkowe doświadczenie, a ty, Samuel, witaj gości. No i pięknie, Samuel też ma jakieś swoje zadanie. On będzie robił tutaj dobre wrażenie i leżał jak model na takim tapczaniku.
A do pracy moglibyśmy zatrudnić taką Balbinę, która jest taką zwykłą pomywaczką. Jakieś podłogi czyści gdzieś. Gustaw Gustowny, ale on jest kierownikiem w zupełnie innej branży, a on prowadzi muzeum. Janinka Obraz, no to ona jest tajnym agentem, tak? Nie sądzę, żeby chciała się pokusić na taką pracę. Nasza ukochana teściowa Natalka. Ona raczej nie ma zbyt wygórowanego doświadczenia. No i Szymon, polityk. Także no ta Balbina jedyna. Co prawda za grosz ona nie ma doświadczenia. Dostanie po prostu mniej za godzinę, to się gdzieś tam wyrówna. Tak, chcemy jej dać nową pracę i właśnie tutaj w tym miejscu. Eryka przyszła jako pierwszy tutaj klient, to proszę. A jeszcze słuchajcie, można zamówić barmana? Oj, wydaje się, że raczej nie. Dlatego Samuel zatroszczy się... Czemu żongluj szklankami? Ojejku, oni nie mogą robić takich drinów? O Jezu, to jaki falstart w ogóle, okropnie. Dobra, to nie chcę tego. Usuń mi to, proszę, jak oni już zarobili na tym przedsiębiorstwie. Miały być alkohole, a wyszło jak zawsze. Dobra, 3 szampany, może to wystarczy. Chyba że też nie będą mogli tego pić w żadnym stopniu. Nie wiem. Dobra, mamy takie wyjątkowe szafki wiszące w powietrzu. To jest nowość, tego Werona nie zna. No i Eryka, tak jak już wspomniałam, pierwsza klientka sklepu. Gorąco i tak okropnie. No to dziewczyno, zdejmij tą kamizelkę, tak? A nie, zapacasz się i psujesz tutaj powietrze w sklepie. Tak wysokiej jakości. No dzień dobry. W czym mogę pomóc? Jakieś wyjątkowe artykuły pani szuka? Dobrej jakości? Nie wiem. Tak spojrzałam tak na panią dookoła i jakoś tak... Może być dobra klientka, ale nie wiem. Nie podobają mi się jednak te stoły. No i przyszedł to Seba. Seba, no widzę, że już chciałeś zobaczyć, jak urządziłam sklep. No pełna jakość. Jak widzisz. No właśnie, ja też witam. Pochwal coś, Seba. Na razie muszę się rozciągnąć. No i tak popatrzę, może coś macie dla facetów. No oczywiście, że mam. No i przyszła jeszcze ta Sara. To jest właśnie żona Gustownego, o którym była mowa. Prowadzą to muzeum i wyroby jakieś takie rękodzieło te sprawy. Fajnie, że lato to w końcu nie zmarzniesz w tym stroju. No myślę, że najwyższa pora, żeby po prostu wezwać pracownika. Mamy aż trójkę klientów, w tym jeden się zdecydował, proszę, drugi się klient zdecydował. No witam panią bardzo serdecznie. Proszę poczekać, bo jeszcze pracownica nie dotarła, a ona się zajmie tutaj przy kasie. Ja mogę po prostu porozmawiać, dotrzymać towarzystwa w taki sposób. Czy pani reflektuje? Nie wiem, no pani jest chyba zdziwiona tą całą sytuacją. Trzeba czekać po prostu na pracownicę, która zaraz się zjawi. Jest to jej pierwszy dzień pracy, dlatego Lena powie jej, żeby... Dobra, przywita się najpierw, nie będzie taka, przedstawi się ogólnie, jak ona się tam nazywa. No i ustawi ją na kasie. O Boże, Samuel już zaczyna flirtować tutaj z tymi dziewczynami. Już ona się tam śmiała z jakichś jego żarcików. Lena już całkowicie będzie zazdrosna. Sara jeszcze tutaj przypatruje się, co ciekawego mają. Kupi sobie może chusteczki, a może kulę do kąpieli. A Seba z kolei też patrzy na jakieś takie mydełka ręcznie robione. Fajnie to wygląda w takim słoju. No i Lena wydawałoby się, że już wydała polecenia. Niestety balony nam już się spsuły. Takie to badziewo zostało zakupione za niebotyczną kwotę. A żal. O Jezu, kolejny pękło. Na naszych wręcz oczach. No nic, dobrze. Samuel już nie przeszkadzaj tej klientce, niech ona zapłaci. Daj jakieś 5% rabatu. Okej, ale jak to się robi? Nikt nie pokazał typiarze, jak się obsługuje kasę? No może ona coś sobie jeszcze tam dobierze do tego, a Samuel sam jest chętny, żeby zdezynfekować ręce. Muszę dezynfekcję robić, wiesz, rąk, bo rozmawiałem z klientką, a teraz wiesz, czasy po covidzie, ja już miałem, ale można się zarazić ponownie. Tu w łazience też mają takie próbki ich osobistych kosmetyków, które sprzedają. No i można tutaj pięknie sobie pokorzystać, a później kupić. Seba, jak tam u ciebie? Coś cię przekonuje? Chyba nie.
Jakieś takie drogie ceny masz tutaj, Lena. Rabat dla rodziny? Nie wiem. Ja potańczę lepiej z moim mężem, a ty się zdecyduj na coś. Zobaczymy, jak będzie. Sara tutaj już płaci za kosmetyki. Balbinka przyjęła pięknie wypłatę, uderzyła się szufladą, ale to nie szkodzi. No i z dumą Lena może pokazywać jakiś dyplom. No to fajnie, ogólnie miło. Fajnie ci poszło na tej kasie. Super cię poznać. Boże, Sara, ona już pewnie próbuje rozdać jakieś wejściówki do muzeum. No i Eryka też już płaci, też coś nabrała do tej torby. Ci cały czas tańczą, nie? Może ty teraz spróbujesz przekonać Sebę do kupienia czegoś, co? Będziemy zarabiać na rodzinie. No Seba, halo, mówi się. Jest taka sytuacja, że moja tutaj małżonka Lena, ona aż skacze na skakance, żebyś ty to wziął. No dobra, to chyba wezmę. Taki widok niespotykany. Czemu się denerwujesz, Samuel? No bo ta Sara, proszę, znowu patrzy produkty, tak? Zamiast wszystko kupić naraz, to tak płaci na raty. Nienawidzę takich klientów. No ja też. O Jezu, to jak dużo rzeczy już poszło, zobaczcie, jakie półki puste. Mamy już o pierwszy poziom przedsiębiorstwa. Boże, Lena, ty będziesz na serio bizneswoman. Co jej potrzeba? Znaczącej reputacji, no wiadomo, to jest Lena. Możesz powiedzieć, dziewczyna, jakie ty masz ogólnie doświadczenie w tej pracy? No, szczerze mówiąc, żadne. Dlatego się zastanawiałam, że nikt mi nawet nie pokazał, jak się obsługuje kasę. Coś się nie będzie zgadzać, to nie będzie moja wina. O mój Boże, oni wybiegają z tego sklepu. Co oni robią w ogóle? Nie, no nie mogę. Jaki Seba, ty? Co wy w ogóle odwalacie? A tu przychodzi pani Judytka. Chciałaby się może pomalować, a wy takie rzeczy naprawdę. Ja widzę ogólnie przyszłość dla mnie w tym biznesie, no i przede wszystkim, że tak wytwornie tutaj jest, wytworne klientki. Dobra, obsłuż tego Sebę, a później wieczorem skołuję dla ciebie jakiś wytworniejszy strój do pracy, dobra? No to dobra, to poczekam do wieczora. No i pięknie. Piękny Samuel. A pani Judyta? No ona nie jest zbyt wytworna, także chyba jednak się nie będzie mu podobać. Co tam, Samuel? Fajnie, że się wyrwaliśmy z tego domu, co? Tutaj Sara również czeka. Już do zapłaty ponownie. Statystyki im popsuje, bo liczona jest jako podwójny klient. No to pa, Seba, halo, hej, pożegnaj się chociaż. Tak wyszedł naprawdę bez podania ręki. Samuel, co ty patrzysz tak na tą panią, no? Nie, nie, ja tylko patrzę, co ona po prostu, na co się decyduje, co bierze. Ja ci zaraz wezmę. No dobra, jako że już wieczór, no to pierwsze co, wznieśmy toast. Drodzy klienci, mamy tutaj wyjątkowego szampana. Ja się przede wszystkim napiję po raz pierwszy z moim mężem. No proszę, skarbku, żeby nam się udał ten biznesik, a żebym ja stała się wyjątkową bizneswoman. No i pięknie. Samuel musi iść do kibla, to się okazuje, że gościu czegoś szuka. W kiblu, co nie? To jest tak normalne, że aż w ogóle. No, szuka pan czegoś w naszym kiblu? O co chodzi? Proszę zadzwonić następnym razem, jak pan czegoś konkretnego szuka, to nie będzie pan musiał przychodzić. Co mam pokazać? Proszę się usunąć, bo mąż chce skorzystać z toalety przede wszystkim. No i przyszła ciężarna Monia jeszcze. Ja bym miała perfumy, które by dla pana pasowały. No to dobrze, no to poproszę o prezentację tego towaru, tak? Dlaczego pan się denerwuje? Halo! Sedes jest w tym momencie mój. Te produkty są tutaj na sklepie, a nie w kiblu, proszę pana. No i zaczął niestety padać deszcz, bo mamy odwiedziny strasznej wiedźmy Balbiny. Ona z tą mordą to nic ciekawszego nie zrobi, także nie ma co tutaj przychodzić. Lena jeszcze przeglądała się w lustrze. Czy na pewno dobrze wygląda? Moniu, jak miło cię widzieć. Boże, jak przytyłaś, masz prawie taki sam brzuch jak ja. Balbina zasłużyła sobie na przerwę, także Samuel tutaj do niej przyjdzie. No witam, ja jestem tutaj założycielem, właścicielem firmy.
A ogólnie to wysyłam na przerwę. No to dobrze, no to... Ale Boże, jak pan pięknie w ogóle wygląda jako właściciel. O Jezu, jak miło, jaka balbinka, ty. Boże, twój szef i ja jesteśmy kuzynostwem. Czy ona wie, że Samuel jest jej szefem? Boże, jak ona ściemę wciska, nie wierzę w ogóle, nie? No nic, co zrobić? Samuel tym razem sam będzie musiał tutaj obsłużyć panią Judytkę, ale on to zrobi nawet chętnie. Ma różne takie umiejętności, się nie mógł jeszcze popisać w tym domu. Pani to korekta nosa by się przydała. O Jezus Maria, jak one się tutaj nie dogadują. Monia się denerwuje, ona ma zmiany nastrojów, tak? Jest w ciąży. A jak ją zdenerwujesz, to ona nic nie kupi, przede wszystkim. No i Lena już widzi, że powoli makijaż się tutaj rozmazuje. Dotarły ubrania dla dziewczyny, ale ona została wysłana już do domu na przerwę przez Samuela i niestety pojawi się dopiero dnia następnego. No cóż, trudno. Czy Monia się na coś zdecydowała? A jednak tak. Mamy jakiś tutaj zakup. No i myślę, że Lena będzie sobie spokojnie już zamykać. No nie, no robale ty. Pewnie ta czarownica przyniosła. No fajnie, że coś kupiliście, że jesteście zadowoleni. Ja już tutaj zamykam ten sklep. Samuel, obsłuż jeszcze Monię. No i oczywiście Lena spojrzy sobie na produkty. Całkiem spore się zrobiło dzisiaj oblężenie, muszę powiedzieć. Proszę, jak chusteczki miały branie. Takie tutaj płyny do kąpieli, mydełka nawet dwa, mały ręczniczek. No szkoda, że nikt tutaj nie brał perfum, bo ładne są, wyjątkowe. No i nikt nawet nie chciał specjalnej wyjątkowej torebki z tego sklepu. Zanim wrócimy do domu, no to Lena zajmie się może jeszcze uzupełnieniem towaru, a może nie, a może właśnie ona zobaczy teraz znowu personel. Może właśnie jakąś inną osobę ona by jeszcze zatrudniła. No bo gdzie ona? No pracą się raczej brzydzi, ona jest właścicielką, tak? Gustowny, Janinka, czyli się pojawił tylko i wyłącznie ten cały Kent, ale on nas nie interesuje za bardzo. Czy nasza pracownica dobrze się już czuje? Mogłaby jeszcze przyjść na nockę, popracować troszeczkę. W tej chwili nie mam siły, no cóż. Przykro, nawet się nie starasz, a dopiero została zatrudniona. Samuel, musisz mi pomóc. Boże, jak ty pięknie nadal wyglądasz. Nie wykręcisz się! Uzupełniaj towar. Akcja będzie tutaj troszeczkę przyspieszona. Jakieś tam gotówki zostały dzisiaj zarobione, ale wszystko oni to wydadzą na nowe produkty teraz. Oni wszystko za zero mają. To znaczy, że Lena po prostu sprzedaje próbki, które pewnie dostała za darmo od jakiejś firmy. Taki to sklep luksusowy. No i w tym momencie zakończyło się uzupełnianie towaru. Lena i Samuel wracają do domu. Pełen sukces. O Boże, ile much tutaj lata. Nie do wiary. A Kamil nic nie robi, tylko pływa. Przykro mi, ale no niestety trzeba już wyjść z basenu. Tutaj wróciła Lena, Samuel, oni się zaraz zaczną denerwować. Dwójka naszych właścicieli sobie przejdzie się odświeżyć troszeczkę. No i wracają od razu dzieci, a raczej Blanka. Cześć, kochanie, córeczka. No jak miło wróciłaś. I jeszcze przyprowadza Sylwestra. Ona chyba się zaczyna oglądać za chłopakami. Kamil zakłada sobie dzisiaj taki komplecik w ciemnym kolorze na znak swojej żałoby, że już stał się mężem. Ale i tak będzie chodził w takich gaciach. Boże, Kamil, co ty tak ryczysz? Zakłada jakieś bajkowe gacie i ryczy. Zero wsparcia w tobie, jeszcze jestem chora. No i o, proszę. Psikam. Godzina tak późna, a Rebeka dopiero nakłada na siebie ubranie. No i jest pokazywanie ciała z każdej strony. Z tego znamy właśnie Rebekę. Sylwek się tutaj zahaczył jeszcze na jajeczko. Zje sobie tutaj obiadek. Może ona po prostu się do niego dosiądzie, porozmawiają troszeczkę. Jak tam smakuje ci jajco? Co powiesz? Sylwek ogólnie. Jakiej muzyki słuchasz? Podoba ci się ten utwór, który leci za ścianą? Całkiem tak. No i Lena oczywiście już leci do żarcia. Głodna po tym całym dniu w pracy. No Rebeka też powinna, ale nie wiadomo dlaczego krąży ona w kierunku Kamila. Coraz więcej czasu chce z nim spędzać. Ale ja nie mam dla ciebie czasu, Rebeka.
Muszę napić się chyba. O proszę, jaki to Kamil. Możesz już odejść tutaj, od stołu. Sylwek zresztą poszedł nalać ci alkohol. Jak się rozpija młodzież w tej Weronie, nie do wiary. Lena na zewnątrz je sobie omleta. To by można było ogólnie schować. By było najlepiej. O Jezus Maria, jaki oni robią im toast tutaj. Chcieliśmy wam zrobić toast za to, że już jesteście małżeństwem. A Rebeka, Boże, jak miło. Ale ja nie wierzę po prostu. No dobra, chodź, pocałujemy się dla młodych. Oni chcą zobaczyć, jak to się robi. O Jezu. No i Oskarek doskonale radzi sobie w szkole. A Blanka tutaj spędza czas właśnie z Sylwkiem. On by mógł ściągnąć ten szalik. No i Oskarek super pilny uczeń. Leci gdzieś do mamy albo do taty, a jednak do taty, no. No przepięknie, przepięknie ci to poszło dzisiaj. Czy jest coś jeszcze do jedzenia? Lokaju, bo zawsze jest tyle żarcia, a teraz się okazuje, że nic? No coś będzie dopiero robione, o Boże. To ma być na czas, jak ktoś jest głodny. Ojejku, jejku. Lena tak teraz się przechadza po swoim salonie. Coś sobie tak patrzy, ogląda. Płaci za sprzątanie w domu. Może uzupełni rybki. Rebeka też głodna. O Boże, to będą lody. Ale obiad. Nie do wiary. No trudno, częstujcie się tutaj. A Kamil przyszedł, to proszę, wódeczki popić? A ty co się tutaj obsługujesz, młody? Nawet piętnastki nie skończył, o proszę, sobie drineczki robi tutaj u sąsiadów. Blanka idzie właśnie do toalety, a Oskarek z całą pewnością położy się spać. Wymęczony chłopak. Aj, Lena, Lena, muszę jeść loda. No trudno. Zawsze to zapcha twój żołądek. Rebeka już je. Ona nie wybrzydza. Lody też są spoko. Sylwek to po prostu tak korzysta z tego domu. Teraz zaczyna grać w bilarda. On po prostu się czuje niczym w takim domu zabaw. Jezus Maria, teraz sałatka jest podawana. Nie no, nie wierzę. Jak nie było nic, to nie było. Jak teraz to przesadza. Czemu Oskar poszedł do pokoju Kamila? Lena troszeczkę tutaj ćwiczyła, ale jeszcze powyrzuca te butelki. Tam już na dnie tylko coś zostało. Rebeka? Nadal jest głodna, także no nie wiem. Zrób sobie kolejnego loda. Kamil płacze. Jezus Maria, teraz sałatka jest tutaj rozstawiona, nie wierzę. Kolejny stół dla Kamila. Ten się troszeczkę uwolnił. Blanka tańczy, chce chyba zachęcić tego Sylwka, ale on już ma swoją wybrankę. Ma przede wszystkim taką Paulinkę. Pepetę. Niestety, wszyscy nadal są chorzy. Co słychać i widać? Lena kaszle. Tak właśnie, o tobie mowa, o tobie. Creepy. No i Oskarek ma już jutro swoje urodzinki, a Lena za 2 dni stanie się staruszką. Rebeka się tak jeszcze wypytuje Blanki, kto to jest ten chłopak, czy to jakiś jest jej najlepszy kumpel, a może coś więcej, może ona powinna założyć sukienkę, żeby mu się troszeczkę przypodobać. W sumie tak ona by się mogła przebrać z tego kostiumu. A Oskarek wstanie za ten czas, obejrzy sobie film dla dzieci. No nic, młody, wypijemy tego szampana. Ale co tej Lenie chodzi po głowie, jakieś dziecko? Że się boi tego? Nikt jej nie każe mieć dzieci. Nikt nawet nie chciałby tego ponownie zobaczyć. No i mamy godzinę 19. A to jest dobry czas, żeby Blanka zaczęła swoje ćwiczenia. Oskarek już się zabawił, więc odrobi jeszcze lekcję. Wyłączyć telewizor, nie marnuje się prądu przede wszystkim. No i takie podomowe ubranie dla Blanki, zwykłe shorty z topem. No i możemy podziwiać teraz Blankę w stroju baletnicy, jej umiejętności ogólnie. No pięknie ci to wychodzi. A, Samuel w ogóle poszedł do pracy. A, no tak, bo on jest jakimś tam operatorem, dobra. Coś tam robi po godzinach życia w tym domu. Sylwek jeszcze idzie się kłaniać Lenie. Bardzo miło było spędzić czas w tym domu. No to fajnie, to idź może już do siebie, tak? Lena chciała zjeść takiego loda. A nic, musi Boże zjeść sałatkę.
Ale za to weźmie sobie jeden stół. Lokaj nas już opuszcza. Rebeka jeszcze tutaj wykłóca się o miejsce w łazience. No a Kamil, tak jak było mówione, cały dzień przesiedział po prostu w bokserkach. Co robisz ogólnie, Kamil? Tak siedzę, w sumie to leżę. Tak na pół leżąco bardziej. Tak patrzę na ryby, bo oni mają zaraz naprzeciwko akwarium. Mija godzina ćwiczeń Blanki, tak więc zabierze się ona jeszcze za lekcję. W kolejną godzinkę powinna się wyrobić. Oskarkowi pięknie poszło, także trzeba jeszcze skorzystać z łazienek. Raczej górnych, tu większe luksusy. Lena tutaj zajmuje się do końca ogarnianiem tego podwórza. No i po napiciu się Lena w końcu nabierze odwagi i wyśle ojca na cmentarz. Już wolna jest ta łazienka? Napuszczę sobie wody. Lena przyniosła takie kosmetyki ze swojego sklepu, zobaczę, jak to działa. No dobra, się wypije, się Toma pożegna, przeniesie się go w końcu do swojej małżonki. Na pewno ona się stęskniła bardzo. No to pa, Tomu. Miło było, parę razy się zjawiłeś w odwiedzinach, ślub siostrzeńca też zaliczyłeś, a teraz mówimy ci już pa. O, ktoś dzwoni pierwszy raz w tym dniu. O Boże, Lena, jak nie może znieść tego, że ojca już nie ma. Czy możesz odebrać? Boże, jaka blondyna nie słyszy. Akurat to jest telefon do Leny, więc ona zaraz podejdzie, tylko dopije sobie drinka. Nawet Kamilowi się udzieliło i płakał za Tomem. O Jezus Maria, co go tutaj wzięło? Myśl o nagrobku i o Tomie? Cię tak bardzo podjarała, czy co? Ojejku. Fajnie, że się dogadujecie ogólnie. Miłe to. Lena odbiera jeszcze telefon od jakiegoś pana. No i ogólnie będziemy już kłaść tą rodzinkę do spania. Jezus Maria, jemu gra tutaj małe radyjko, dlatego. On nie śpi w ogóle. Co za Oskar, nie potrafi tego nawet wyłączyć. No i z widokiem na odsłonięte ciało Rebeki kończymy ten odcinek, w którym to Lena otworzyła swoje przedsiębiorstwo. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Pa, pa! O Boże, Krycha tu idzie. Co ona robi? Kasę chce im ukraść. O Jezus Maria, Krycha tutaj przyszła. I ona nam daje jakiś prezent. O mój Boże! Z kim ona się bawiła? Dobrze się wczoraj bawiliśmy, ale że kto? Takie barachło on im dała. Co to ma być, ty? Dobra, może to dla Rebeki. Nieważne, nie było tego. I Samuelciu powrócił jako montażysta, amator. Tamta typiara mu pewnie załatwiła awans. Czemu ona płacze? Czemu płaczesz, złotko? No za Tomem, za ojcem. O Jezu, przypomniałeś po 5 latach. Chciałam wam podpierniczyć jeden ręcznik.